Jedna rzecz, którą powinien wiedzieć każdy właściciel lokalnej firmy, zanim kupi leady od zewnętrznej firmy marketingowej. Plusem kupowania leadów od firm zewnętrznych no niewątpliwie jest to, że nie musimy robić własnego marketingu, no i dla podmiotów, które dopiero wchodzą na rynek, może być to nie najgorsze rozwiązanie. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że takie leady przeważnie trafiają do wielu przedsiębiorstw jednocześnie. Także kontaktując się z potencjalnym klientem, będziesz jednym z wielu, a to sprawia, że ilość sprzedaży z takich leadów no, może być na dość niskim poziomie. No, chyba że faktycznie przygotujesz mega wyróżniający się proces sprzedaży i super ofertę, no to wtedy możesz liczyć na sprzedaż nawet do jednego klienta z pięciu. Warto jednak podkreślić, że niezależnie od tego, co powiedziałem, tak czy siak powinno się to wszystko policzyć, żeby określić, czy Twój biznes zepnie się przy takich leadach i przy takiej sprzedaży. No a o tym, jak to zrobić, powiem Ci w kolejnych nagraniach, dlatego obserwuj mój kanał, żeby nic nie przeoczyć.